Panie trenerze, trwa bardzo dobra i skuteczna passa Eco-Team AZS-u Stoelzle Częstochowa w rozgrywkach pierwszej Ligi Śląskiej. Trzy ostatnie spotkania zakończone trzema zwycięstwami, więc na pewno tych powodów do radości jest.
Zgadza się, no, pracujemy ciężko na te sukcesy. Chłopaki na treningach na pewno nie jest im łatwo, natomiast fajnie się jedzie z taką grupą, gdzie jedzie się praktycznie dwoma równorzędnymi szóstkami. Na każdej pozycji jest wartościowy zmiennik i jak coś nie idzie, a zdarza się, że gdzieś tam zatrzymujemy się w swojej grze, błędy są rzeczą naturalną w tym sporcie, to zmieniamy, próbujemy od nowa i walczymy. Przede wszystkim to jest cenne, że naprawdę od początku tej pierwszej Ligi Śląskiej, no może jeden mecz gdzieś tam mam w pamięci, gdzie mam pretensje do chłopaków, że nie podjęli walki, ale w każdym innym, we wszystkich innych meczach naprawdę to jest cenne i to na pewno będzie procentować, że oni walczą.
Można powiedzieć, że w ostatnim czasie lubimy horrory, biorąc pod uwagę cały turniej półfinałowy Mistrzostw Śląska Juniorów. No i także to spotkanie w Jaworznie, bo ktoś spojrzy na wynik, powie, że było bardzo przyjemnie, szybkie 3-0, ale tutaj możemy zdradzić, że w drugim secie to gospodarze, drużyna UKS-u Jedynki Jaworzno prowadziła 17-10, a co wydarzyło się później?
Tak, no ja dopowiem, w pierwszym i trzecim secie w połowie tych partii uzyskiwaliśmy przewagę, ale kilkupunktową, z tym, że później właśnie błędy powodowały to, że walczyliśmy punkt za punkt od stanu 20-20. Natomiast w drugim secie rzeczywiście <laughs> przegrywaliśmy 17-10. Ja już mogę zdradzić taki szczegół, że usiadłem na ławce, pisałem ustawienie, zastanawiałem się, kto ma wyjść <laughs> w kolejnym secie. Natomiast no, tam gdzieś zerkałem na boisko, co się dzieje. No, tak jak mówię, został zmieniony jeden z chłopaków. Zszedł Wiktor Kubacki, wszedł Igor Woźniak. Zagrał 6 czy 7 razy, nie popełnił błędu. Resztę zrobiliśmy grą blok obrona. Wykańczaliśmy kontry i zrobiła się równowaga w pewnym momencie i no, przestałem pisać to ustawienie i zastanawiać się, <laughs> tylko dociągnęliśmy tego seta szczęśliwie i przy 2-0 gdzieś na pewno większość tej presji, chociaż nie cała z nich zeszła i zagrali dobrego trzeciego seta kończącego mecz.
Oczywiście zwycięstwa cieszą i zawsze cieszyć będą, ale wiemy, że ta pierwsza Liga Śląska to przede wszystkim szansa, aby juniorzy i kadeci mieli jak najwięcej okazji do grania, także wydaje się, że teraz po tych wynikach jeszcze możemy powiedzieć, że to wszystko procentuje.
Zgadza się, dzisiaj w 14 meczowej było 5 kadetów, z czego dwóch wyszło w podstawowym składzie, potem były rotacje. Także no, staram się, czy staramy się, żeby dać szansę wszystkim i żeby ogrywać tych chłopaków pod kątem właśnie rozgrywek młodzieżowych, bo to jest dla nich cel i najważniejsze zadanie i również to, żeby zyskiwali pewność siebie i żeby uczyli się walczyć.